Trzy, cztery. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy na naszym kanale Sumińska ZWIERZĘ Ci się.
Dziękujemy wszystkim, którzy z nami są. I dzisiaj będzie o... My zawsze mówimy o zwierzętach, a dzisiaj będziemy mówić?
No też o zwierzętach, tylko że dwunożnych.
<laughs> Tak, ale ja bardzo chciałam, żebyśmy ten odcinek poświęciły panu Kazimierzowi Nowakowi.
Bo w zasadzie jesteśmy w temacie zwierząt w dalszym ciągu.
Kto z was wie, kto to jest Kazimierz Nowak?
No, biorąc pod uwagę jego nazwisko, to każdy zna jakiegoś Nowaka. Pewnie któryś z tych Nowaków to Kazimierz, więc każdy zna jakiegoś Kazimierza Nowaka.
Ale ja myślę, to nie ten.
Ale to nie ten.
Proszę państwa, Kazimierz Nowak to jest osoba, o której powinno być napisane we wszystkich encyklopediach świata i wszystkie dzieci na świecie powinny się w szkołach uczyć. Bo to jest, dla mnie to jest postać niezwykła. Ty wiesz, co on zrobił?
Przeszedł na piechotę albo przejechał na rowerze.
Albo na koniu, albo na wielbłądzie. Łódką jeszcze płynął.
Czyli nie wszystko o własnych siłach, ale prawie że.
O własnych, bo napędzał wszystko, znaczy nie, no konia nie napędzał, ale musiał się nauczyć jeździć konno, czego nie umiał.
No konia nie napędzał. I w ten sposób przebrnął Afrykę, ale nie raz z północy na południe, tylko dwukrotnie, bo w tej nazad, jak to mówią.
W te i nazad. Działo się to, proszę Państwa, on wyruszył w podróż w 1931 roku, wrócił do Polski w 1936. Przez 5 lat dokonał czegoś, czego nie dokonał nikt ani przedtem, ani potem. On nie miał pieniędzy, on zrobił to bez pieniędzy, on zrobił to tylko dzięki że był skromnym, uroczym człowiekiem i pomagali mu różni ludzie. On przeszedł takie koleje losu, że to jak się czyta jego wspomnienia, za które chcę bardzo podziękować panu Łukaszowi Wierzbickiemu, dzięki któremu ukazała się książka Pieszo i rowerem przez Czarny Ląd. I ja wszystkim polecam tę książkę. Ja ją niedawno skończyłam, jestem cały czas pod wrażeniem i pod ogromnym wrażeniem tego, że ten człowiek w 1931 roku, kiedy świat był zupełnie inny, ludzie zupełnie inaczej patrzyli na zwierzęta, zupełnie inaczej patrzyli na rzeczywistość ludzką podzieloną na rasy, na lepszych, na gorszych, on już wtedy zauważał to, o czym my teraz mówimy. On zauważał zniszczenie środowiska w 1931 roku. On zauważał taką barbarzyńską turystykę.
On zauważał wykorzystywanie Afryki i czarnoskórych ludzi w sposób okropny.
No tak, ale to było wtedy akurat w rozkwicie. Tylko że on patrzył na to, dla wszystkich to było normalne, dla niego to było nienormalne.
Tak, ale on to widział. A on o tym pisze i mnie, to oczywiście on pisze językiem tamtym. To nie jest język akceptowalny dzisiaj.
Zwłaszcza nawet sam tytuł książki, Przez czarny ląd, to już teraz jest niepoprawne politycznie.
Tak, tak. To jest, to są... Ale to, co on pisze i jak on to widział, a poza tym, co on przeżył, to jest coś niewiarygodnego. Pan Łukasz Wierzbicki zredagował te jego listy, zrobił z nich książkę, to nie są wszystkie. Zrobił z nich fantastyczną książkę, która doczekała się wielu wznowień, w różnych formach była i formatach drukowana. I o ile pamiętam, w 2006 roku została odsłonięta tablica pamiątkowa na dworcu w Poznaniu, bo pan Kazimierz wyruszył z dworca w Poznaniu w tę wyprawę, zabierając siedmioletni rower zresztą ze sobą.
Myślałam, że siedmioletnie dziecko powiesz.
Siedmioletni rower. <laughs> Odsłony dokonał pan Ryszard Kapuściński, który powiedział wyraźnie, że Kazimierz Nowak powinien być ojcem polskiego reportażu. Bo to, co on zrobił i jak on to zrobił, jest absolutnym fenomenem wszechczasów. To jest nie do zrobienia, a jednak zrobił. Te jego wspomnienia, ja nie będę tutaj opowiadać książki oczywiście, ale powiem wam, że ja jestem cały czas wstrząśnięta tym, jak ten człowiek, jakie trudności pokonywał, trudności nie do pokonania. On pokonywał. Pokonywał straszne choroby, on pił, on nie miał nic, on nie miał pieniędzy. On sobie dorabiał. Jak on w ogóle wyruszył? On wyruszył w czasach kryzysu, wyruszył po to, żeby przysyłać do Polski swoje notatki, swoje reportaże, które były drukowane w ówczesnych gazetach, nie tylko polskich. No i za to jego żona mogła się utrzymać, bo on już wtedy miał żonę i dwoje dzieci. I wysyłał to wszystko żonie. Widać było, że tych ludzi łączy wielka więź, mówił o niej Maryś, zresztą jedną ze swoich łódek, którą sam sobie sklecił, nazwał Maryś. I rodzina żyła dzięki temu. On po to to zrobił, żeby...
Ale sam ledwo prządł.
No sam on nie wie, on tak naprawdę, to niesamowite, że on tak mało potrzebował. On żył po prostu tym uporem, że on to musi zrobić. No i oczywiście jak mu się udawało, no to jadł lepiej i więcej, jak mu się nie udawało, to nie jadł. Chorował okropnie, zachorował tam, nabawił się ciężkiej malarii, bo to było nieuniknione, więc miał te ataki malarii, które uniemożliwiały mu Musiał się zatrzymywać w różnych miejscach i w ogóle tracił przytomność, miał ponad 40 stopni temperatury. Różne inne dolegliwości skórne i no mnóstwo różnych i pasożytnicze go dopadały, bo musiał pić wodę z kałuży na przykład, bo innej nie było, czy w różnego rodzaju oazach pić błoto tam, gdzie zostało tylko tyle, bo nic nie było. I ujmuje również jego stosunek do zwierząt. On miał, powiedziałabym, współczesny stosunek do zwierząt i więź, jaka go łączyła na przykład z końmi, które musiał w pewnym momencie musiał kupić konia. Pan, już nie pamiętam, zostawił chyba u hrabiego Zamojskiego, który mieszkał w Kenii, te swoje dwa koniki, które kupił, bo on tam też zarabiał na miejscu, robiąc różne rzeczy, więc to i szukał miejsca, gdzie te koniki na pewno będą, nikt im nic nie zrobi, żeby je zostawić.
No tak. Coś musiał.
Tak się z nimi, jeden się nazywał Żbik, a drugi Ryś. Ryś był ukochany, jego konik. Później miał wielbłądzicę. Wielbłądzicę czy wielbłąda chyba, wielbłąda. Tak, wielbłąda. Starszego mocno. I opis jego przyjaźni z tym wielbłądem, jak spali przytuleni, jak się wtulał w niego, jak spał. I ten wielbłąd też go bardzo lubił. No, przepiękna opowieść, trzeba wziąć poprawkę na czasy i na język i na pewne spojrzenia na rzeczywistość, które wtedy były normalne, ale ponadczasowe było jego podejście do świata.
Ja się dziwię, że ta książka została wydana i nikt tego nie neguje i nie cenzuruje. Co jest dziwne i ja się cieszę, że tak się dzieje, że można zajrzeć w język i obyczajowość tamtych czasów i nikt tego jeszcze nie...
Tak, ale spojrz, opisane są, on się w ogóle nie chwali w tej książce, on opisuje tak, jak jest. To jest bardzo, ale opisuje tę rzeczywistość taką, jaką ona była. Tam nikt nie mógł tego cenzurować.
No tak, wiesz, ale jeżeli jest teraz taka, nie mówię, że wtedy cenzurować, mówię o dzisiejszej cenzurze.
Tak.
Jeżeli w tej chwili ze skeczy grupy Monty Pythona wycina się fragmenty nieodpowiednie, bo się nie nadają, jeżeli z bajek Disneya wycina się nazwy, czy jakieś nawet sformułowania, kawałki dialogów, bo są niepoprawne politycznie, a nikt nie ruszył książki, która jest pewnie naszpikowana brakiem poprawności politycznej.
A nie o tym mówisz, jakiś nonsens w ogóle. No i mam nadzieję... A nie, no tak, dlatego że na przykład czarnoskórych Afrykanów nazywa murzynami, ale tak się wtedy mówiło. To jest jego...
Nie było w tym nic złego.
Nie było wtedy w tym, to nie było nic złego, natomiast on ma ogromny szacunek do nich. Poznał tam bardzo wiele plemion, kompletnie innych, niektórych bardzo niebezpiecznych, ale jakoś sobie radził. Nikt go nie skrzywdził. Okradli go raz, ale to wszystko. No, też nie bardzo wiele było do tego, żeby okraść. Ale jest to opowieść niezwykła, wręcz można powiedzieć, że to jest science fiction, dlatego że Jak się to czyta, to mnie, powiem śmieszną rzecz, ja miałam, jak to czytałam, ciężką anginę i było mi strasznie źle, ale jak czytałam, co on robił, to sobie myślałam w ogóle,
To, co cię teraz spotyka, to pikuś, no.
co to jest w porównaniu z tym.
O, tak, to w takim razie dobra rekomendacja dla wszystkich, którzy akurat teraz się bardzo, bardzo źle czują i się ciężko pochorowali, niech sobie poczytają, że są tacy, którzy mieli gorzej i wyszli z tego.
<laughs> Mieli dużo gorzej. Niestety, tak jak powiedziałam, rok po powrocie pan Kazimierz zmarł. Bardzo młodo, bo miał 40 lat, więc bardzo, bardzo młodziutko zmarł. I jakby świat o nim zapomniał i gdyby nie...
No właśnie, to jest ciekawe, że świat o nim... Coś musiało być...
Była wojna w międzyczasie. Marta, to był czas, pamiętaj, zaraz wybuchła wojna.
Widzisz, wojna wojną, ale pamięta się o mnóstwie ludzi sprzed wojny, z traktu wojny, z dwudziestolecia międzywojennego.
Ale może ci ludzie umieli się rozpychać łokciami, mieli różne dojścia.
Pamiętamy.
To był skromny poznaniak, który się urodził w Stryju, w lwowskim obwodzie, który potem się przeniósł do Poznania. Potem jego córka wydała jakąś właśnie jakieś listy, już nie pamiętam dokładnie, ale wszystko to było bardzo po cichu. Jakby się o tym, jakby żadne medium o dużej mocy nie podchwyciło tego, a wielka szkoda, dlatego namawiam wszystkich naszych oglądaczy i słuchaczy, żeby sięgnęli po tę książkę, choć też swoje reklamuję, moje też czytajcie. <laughs>
Ale jak już przeczytacie wszystkie książki tej oto autorki, to proszę sięgnąć po wspomnienia Kazimierza Nowaka.
Nie, śmieję się, śmieję się, ale to jest coś tak niezwykłego i postać jest tak niezwykła. I również się bardzo cieszę, że na świecie jest pan Łukasz Wierzbicki, który to zredagował i to tak genialnie, bo to jest świetnie zredagowane. I bardzo bym chciała coś zrobić, żeby właśnie ta historia tego człowieka trafiła na bardzo szerokie światowe łamy, dlatego że ja jestem dumna, bo to jest ktoś, kto mówi: Polacy, bądźcie dumni. I to jest taki Kopernik podróżowania.
No dobrze, ale ja nie wiem, jeżeli miał dwie córki, to te córki, córkę i syna, w każdym razie potomkowie, jego wnuki, prawnuki, podejrzewam, że żyją.
Nie, córkę i syna. Córkę i syna. Marta, potem była wojna i była komuna. Pamiętaj, jakie to były czasy.
Wojna komuna była, ale jednak sądzę, że nie wszyscy wyginęli w międzyczasie.
Nie, już teraz nie żyją, żyje jakiś syn, ktoś żyje, kto jeszcze ma, bo tam jest ponad 2000 zdjęć. Można by było z tego zrobić przepiękny album, tym bardziej, że wyobraźcie sobie jeszcze w takich warunkach, jak się on na plecach własnych dźwigał to laboratorium, bo musiał wywoływać te zdjęcia w tamtych czasach.
No tak, bo to wtedy nie było.
To wszystko było bardzo trudne, a on temu wszystkiemu podołał, no oddał za to życie. Tym bardziej to jest niezwykłe i że miał taką siłę woli.
No, mówi się, że Afryka jest, można się zarazić Afryką i chorować na nią do końca życia.
Więc właśnie to jeszcze jest ciekawe. On jako dziecko Jako dziecko zamarzył o Afryce, był w niej raz, w północnej Afryce, jako reporter był, jak powąchał tego afrykańskiego powietrza, tak wpadł na ten pomysł, że on to musi zrobić i zrobił. Zrobił naprawdę. Dzisiejszy człowiek, który gdzieś jedzie i mówi, że trud, że coś widzi, to w ogóle nic nie wie i nic nie widzi. Nawet ówcześni turyści w porównaniu z nim, to w ogóle on o tym pisze. Jaka turystyka była uprawiana i jest bardzo nią zniesmaczony, a przede wszystkim stosunkiem do Afryki, stosunkiem do tej przyrody i do tych ludzi jest bardzo zniesmaczony, jeżeli chodzi. I to wtedy, no tym bardziej, że wtedy w ogóle traktowanie czarnoskórych ludzi było fatalne i oni pełnili tylko rolę służących,
Obawiam się, że to nie tylko teraz, mówię o współczesności, że to niestety w Europejczykach dumnych dalej siedzi, że jak Europejczyk dumny leci gdzieś na urlop do egzotyki, to traktuje tę egzotykę jako absolutnie sobie służącą, włącznie z całą obsługą tej egzotyki, z całą fauną i florą.
sobie podległą, tak?
To się nie zmieniło, jeśli chodzi o turystów.
No niestety tak, to niby ktoś nam opowiadał, że jak jakaś pani chciała się z leniwcem sfotografować, to ułamano gałąź, na której wisiał leniwiec, żeby ta pani mogła sobie zrobić selfie z leniwcem, tak?
A tak.
Nie, nie, no jesteśmy barbarzyńcami, jesteśmy białymi barbarzyńcami i chciałabym, żeby wszyscy, którzy to usłyszeli dzisiaj, wzięli sobie do serca i to do serca, o czym pisze Kazimierz Nowak, a co umożliwił nam przeczytać pan Łukasz Wierzbicki. Bardzo serdecznie pozdrawiamy, panie Łukaszu. I w ogóle byłoby cudownie, gdyby kiedyś jakoś się udało, żeby pan, bo pan wie bardzo dużo o Kazimierzu Nowaku, żeby pan się z nami skontaktował po prostu.
Żeby pan nas odwiedził. No właśnie, proszę Państwa, mi teraz przyszła do głowy jedna rzecz. Ponoć jest taka zasada na całym świecie, że pomiędzy każdym z Was, czy mną, a dowolną osobą na świecie jest tylko 6 osób jako <laughs> łańcuch łączący. Na tej zasadzie, że jeżeli ja znam kogoś, kto mógłby znać kogoś, kto mógłby znać kogoś, to wystarczy 6 takich osób, żeby dojść do prezydenta Stanów Zjednoczonych, Dalaj Lamy.
<laughs>
To zostało udowodnione, jak się okazuje.
To cudownie, więc liczymy na te 6 osób, proszę państwa.
Więc właśnie, i teraz jeżeli ktoś zna kogoś, kto mógłby ewentualnie znać kogoś, kto mógłby i w rezultacie znać pana Łukasza, to zapraszamy do takiej zabawy, bo naprawdę bardzo byśmy chciały go tutaj zaprosić.
Znać pana Łukasza. Bardzo byśmy chciały zaprosić i porozmawiać jeszcze, bo skarbnicą wiedzy, bo przeczytał wszystko i obejrzał wszystko, co dotyczy pana Kazimierza właśnie, pan Łukasz, więc bardzo serdecznie prosimy o to, żeby te 6 osób zadziałało <laughs> i żeby udało się porozmawiać bezpośrednio z kimś, kto wie dużo, dużo więcej niż my.
A póki co dziękujemy bardzo i zapraszamy za tydzień.
Póki co dziękujemy bardzo, pozdrawiamy serdecznie. Zapraszamy.